Materiał podwodny zbieraliśmy przez dwa lata. I po, po tej długiej dokumentacji, kiedy już stwierdziłam, że mam na tyle informacji dotyczących bohatera i tego świata, jak on wygląda, stwierdziłam, że napiszę scenariusz. Więc jakby wyszliśmy od, od obrazów po, po, po historię.
Zastanawiam się jakby właśnie o tą, wiesz, proporcję tego, co tutaj jest jakąś akcją czy dokumentem, a co jest po prostu obrazem. I się, i się, i się, się zastanawiam, czy to ciało jest w ogóle potrzebne tam.
A czujesz, że jest potrzebne?
No, no ono, ono w pewnym sensie to ma uwiarygadniać, ale mi ono nie jest potrzebne chyba. Bo mi najbardziej podobają się te obrazy i tak. I wydaje mi się, że nie potrzeba do nich jakby pretekstu.
Myślę, że ciało było pretekstem do, opowiedzie- do opowiedzenia jakby całej historii, a to, czy ono jest fizycznie i jakby, czy pojawia się później, czy, znaczy, czy nie pojawia się później jakby w takiej formie no, bardziej dosłownej, to, to myślę, że no, to jest jakby subiektywne jakby wrażenie każdego z nas. Tak? Ja, my jako ekipa stwierdziliśmy, że my nie potrzebujemy tej dosłowności i chcemy to opowiedzieć w taki sposób, żeby każdy mógł zinterpretować te dwa światy na swój własny sposób.
Ciało tutaj było absolutnie najważniejszą rzeczą w tym filmie i ogromne, ogromne podziękowanie dla pani reżyser, że pokazała, jak strasznie ciężka jest praca, zwłaszcza na lodzie.
Dziękuję.
Jest naprawdę, żeby wykonać taką akcję, musi być ona dobrze ubezpieczona, musi być mnóstwo różnego rodzaju oznaczeń, które pozwolą znaleźć drogę powrotną. I oczywiście piękno lodu i wszystko, co pani pokazała w filmie, jest rewelacyjne. Ja absolutnie uważam, że pokazanie tak straszliwie ciężkiej pracy ludzi, którzy pracują jeszcze pod presją, no gratulacje, naprawdę e, widziałam ogromną ilość filmów nurkowych w ramach pracy, którą wykonuję i jest to jeden z, z, z oszałamiających dla mnie filmów. Dziękuję bardzo.
To było takie zadanie. Postawiliśmy sobie w pewnym momencie takie zadanie ze scenarzystą, żeby um, wrzucić człowieka do zredukowanej przestrzeni, takiego właśnie dołu, zobaczyć, co się z nim może stać. Zobaczyć też, dlaczego on wpadł i co może dzięki temu uzyskać, co może stracić.
Wydało się to też pociągające, żeby to nie było tak do końca na serio, żeby miało elementy komediowe i żeby było z takim tempem i akcją, monodram w ograniczonej przestrzeni, jed-, jed-, jeden bohater i jak zrobić to tak, żeby to było wartkie w opowiadaniu i jakieś nie, nienudne.
Dlaczego to jest kobieta?
No to, to jest taka historia, że to był scenariusz napisany dla mężczyzny. Ale na, nie wiem, dwa czy trzy miesiące przed terminem zdjęć w zasadzie zobaczyłem taki film sto dwadzieścia siedem minut i stwierdziłem, że to jest zbyt godzin, sto dwadzieścia siedem godzin, przepraszam. I, i stwierdziłem, że to jest zbyt podobne jakby, przynajmniej wizualnie. Jest jeden bohater w takiej szczelinie i w zasadzie no, nie, nie ma sensu opowiadać drugi raz no, w jakiś sposób podobnej jednak historii. No i wystarczyło, okazało się, że wystarczyło przekreślić to imię tam Stefan czy ktoś tam, zamienić je na Justyna i, i już, nie? Było gotowe.
Co to jest?
Mam dla ciebie niespodziankę. Chcę cię zabrać w takie jedno miejsce. Tutaj niedaleko.
Co to za miejsce?
Stary żółty barak. Tylko na początku muszę ci zawiązać oczy, okej?
Dobra.
Miałem takie poczucie, że zostawiasz mnie jako odbiorcę w takim zawieszeniu, że oczywiście zakładam, że robisz to specjalnie, znaczy mówię o takim zawieszeniu, wiesz, emocjonalno-intelektualnym, tym zawieszeniu dlaczego, po co, co właściwie się stało. I rozumiem, że robisz to oczywiście specjalnie. Nie żal ci to trochę odbiorcy, zostawiając go w takim stanie?
Odpowiedzią, którą, którą miałbym dać, a nie dałem, jest, jest jakby powód zabójstwa.
To dlatego, dlatego o niej nie powiedzia- o nim nie powiedziałem, bo mm, gdy z Łukaszem Ludkowskim, e, współscenarzystą, pojechaliśmy do, do miejscowości, w której wydarzyło to, się to, co się wydarzyło i, i mieliśmy spotkanie w, w więzieniu z osobą, z tą dziewczyną, współmorderczynią. Mm, po wyjściu z tego spotkania wiedzieliśmy, że to, to nie, nie może być film o jakichś złych ludziach, co zabili, wiesz, do, do dobrego człowieka, tylko, tylko cała ta trójka to byli ludzie pokiereszowani, nie? I nie mieliśmy wtedy możliwości porozmawiania z tym chłopakiem, nie, nie dało się, no nie, nie, nie zdążyliśmy już tam pójść do więzienia i też weszliśmy w pisanie scenariusza z takim poczuciem, że tak naprawdę nie do końca wiemy, dlaczego on to zrobił, ale to chyba dobrze.
Właśnie to był film, który w, w tym, w tym zestawie już nas ontologicznie, emocjonalnie dobijał psychicznie, ale to, proszę Państwa, Studio Munka w ten sposób ułożyło te filmy i takie filmy zrobiło. Zastanawiałem się właśnie, czy ty ten świat znasz, jak ty nad tym pracowałeś, bo ja miałem wrażenie takiej dokumentalnej prawdziwości.
Film robiłem na podstawie scenariusza Ani Stańko, która tutaj jest.
Mm.
I Ania, Ania zna taki świat.
Mm.
I, i to mnie w tym scenariuszu y, urzekło, jeżeli mogę tak powiedzieć. Tutaj? Słyszę?
Mm.
Dobra. Urzekło mnie w tym scenariuszu to, że on jest przejmujący, ale przejmujący poprzez jakiś konkret faktycznie taki bliski życiu. Że, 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 że ja wierzę w to, że coś takiego się zdarzyło i wierzę w to psychologicznie i wierzę w to, jeżeli chodzi o okoliczności i, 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 i cały świat, który tam jest przedstawiony i te mechanizmy, które tam pracują.
Te dwie młode dziewczyny i skąd, kim one są, skąd się wzięły?
W castingu się wzięły dziewczyny. Jowita, która grała starszą siostrę, właściwie weszła i partnerowała na zdjęciach takich próbnych, czy tam castingu Kasi Herman i od razu wiedzieliśmy, że, że, że to jest dobry przeciwnik, że tak to ujmę, dla, dla, dla naszej matki.
Mm.
Asię szukaliśmy bardzo długo i, i w końcu ją znaleźliśmy. Asia też się jest tutaj łamała i nie wiedziała, czy, czy, czy chce wystąpić. Długo ją namawialiśmy, ale w końcu, w końcu się złamała i wystąpiła.
Dla mnie. I no jest to taki moment, kiedy otwiera się jakaś nowy rozdział w życiu te, tego dziecka i że, pewna, że traci jakąś czystość, niewinność, przyzwalając na śmierć kóz. Tylko po to, żeby ojciec wrócił, żeby było dobrze, żeby było tak, jak było wcześniej, żeby mama była szczęśliwa i tak dalej. Chcąc dobrze, przyzwala na coś złego, no ale z jakim skutkiem, no to jest od, koniec jest otwarty.